Dzień dobry, Katarzyna Maciejewska z kadry szkoleniowej Kar-Group. Motywowanie i angażowanie zespołu to kluczowe elementy skutecznego zarządzania, które wpływają na wydajność, satysfakcję pracowników oraz sukces całej firmy. W dynamicznym środowisku pracy umiejętność budowania zaangażowania zespołu pozwala nie tylko osiągać lepsze wyniki, ale także wspierać rozwój i lojalność pracowników. Skuteczne motywowanie wymaga zrozumienia potrzeb zespołu i wdrażania narzędzi, które wzmacniają zarówno indywidualne, jak i wspólne cele. Dzięki odpowiedniemu podejściu liderzy mogą tworzyć kulturę doceniania, stawiać na rozwój osobisty i zawodowy, a także budować atmosferę sprzyjającą otwartej wymianie informacji. Na początek zastanówmy się, czym jest motywacja. Generalnie możemy wyróżnić dwa główne rodzaje motywacji: wewnętrzną i zewnętrzną. Motywacja wewnętrzna to rodzaj motywacji, który płynie z wewnętrznych potrzeb i wartości pracownika, takich jak samorealizacja, ciekawość czy chęć rozwoju. Kiedy pracownik jest motywowany wewnętrznie, czerpie satysfakcję z samego działania lub z efektów, które dzięki niemu osiąga. Przykładem może być pracownik, który sam z siebie angażuje się w nowy projekt, ponieważ widzi w tym okazję do nauki lub rozwinięcia swoich umiejętności. Osoba taka nie potrzebuje dodatkowych bodźców z zewnątrz, aby się zmobilizować, ponieważ sama praca przynosi jej radość i satysfakcję. Z kolei motywacja zewnętrzna opiera się na czynnikach zewnętrznych, takich jak wynagrodzenie, premie, nagrody, a także awanse czy uznanie ze strony przełożonych. Pracownik motywowany zewnętrznie podejmuje działania z nadzieją na określone korzyści lub uniknięcie konsekwencji, takich jak reprymendy czy strach przed niepowodzeniem. Oba podejścia mają swoje zalety i ograniczenia. Motywacja zewnętrzna może być skuteczna na krótką metę i w sytuacjach, w których wynik jest kluczowy, na przykład przy realizacji planu sprzedaży. Jednak, by zapewnić długotrwałe zaangażowanie, konieczne jest pielęgnowanie motywacji wewnętrznej, która pozwala pracownikom czerpać radość z samego procesu. Wielu pracowników potrzebuje zróżnicowanego podejścia, które uwzględnia zarówno motywację wewnętrzną, jak i zewnętrzną. Na przykład można połączyć motywację finansową z uznaniem za szczególne osiągnięcia lub umożliwieniem pracownikowi realizacji bardziej odpowiedzialnych projektów, co odpowiada na jego wewnętrzną potrzebę rozwoju. Kolejnym elementem skutecznego motywowania zespołu jest tworzenie kultury uznania i docenienia. Pracownicy, którzy czują się zauważeni i docenieni, są bardziej zaangażowani, mają większą motywację do działania i są bardziej lojalni wobec firmy. Kultura uznania to coś więcej niż pochwały i nagrody. To podejście, które pokazuje, że firma docenia wysiłki i wkład swoich pracowników. Dobrym przykładem jest wprowadzenie regularnych spotkań, na których pracownicy mogą dzielić się swoimi osiągnięciami, a liderzy mają możliwość wyrażenia uznania. Ważne jest, aby takie uznanie było autentyczne i trafiało do pracownika w odpowiednim momencie. Badania wykazują, że natychmiastowe uznanie za dobrze wykonaną pracę ma znacznie większy wpływ na motywację niż podziękowania po kilku tygodniach.
Pracownik, który otrzyma pochwałę zaraz po osiągnięciu sukcesu, czuje się doceniony i zauważony. Pamiętajmy także o personalizacji uznania. Niektórzy pracownicy preferują publiczne pochwały, inni wolą prywatne wyrazy uznania. Wprowadzenie różnorodnych form, takich jak certyfikaty, spotkania z zespołem lub dedykowane wiadomości, sprawiają, że każdy czuje się doceniony w sposób dla siebie komfortowy. Firmy, które pielęgnują kulturę uznania, często osiągają lepsze wyniki biznesowe. Zadowoleni pracownicy są bardziej skłonni do podejmowania nowych wyzwań, co przekłada się na lepsze wyniki całego zespołu. Kolejnym kluczowym aspektem motywowania jest rozwój indywidualnych ścieżek kariery. Wspieranie pracowników w rozwoju ich umiejętności i kompetencji jest jednym z najbardziej efektywnych sposobów budowania zaangażowania. Pracownik, który widzi, że firma inwestuje w jego rozwój, czuje się bardziej związany z organizacją i jest skłonny do długotrwałej współpracy. Tworzenie indywidualnych planów rozwoju to nie tylko inwestowanie w szkolenia i kursy. Chodzi także o umożliwienie pracownikom zdobywania doświadczenia, na przykład poprzez udział w projektach międzydziałowych, prowadzenie spotkań czy mentoring. Przykładem może być pracownik, który rozpoczyna karierę w dziale marketingu, ale w trakcie pracy odkrywa, że interesuje go bardziej obszar analityki danych. Jeśli firma umożliwi mu rozwój w tym kierunku, na przykład poprzez kursy lub pracę z mentorem, pracownik będzie czuł się wspierany i doceniony. Indywidualne ścieżki kariery dają pracownikom poczucie kontroli nad ich przyszłością w firmie, co zwiększa ich motywację. Kluczowe jest tutaj zrozumienie celów i aspiracji pracownika oraz regularne omawianie postępów i dostosowanie planu rozwoju. Wspieranie rozwoju pracowników nie tylko buduje ich lojalność, ale również zwiększa zasoby umiejętności dostępnych w firmie, co pozytywnie wpływa na konkurencyjność danej firmy. Ostatnim, lecz niezwykle ważnym elementem motywowania zespołu jest feedback, czyli informacja zwrotna. Właściwie udzielony feedback może znacząco zwiększyć motywację i zaangażowanie pracowników, ponieważ pozwala im zrozumieć, co robią dobrze, a na czym powinni jeszcze popracować. Feedback powinien być regularny, konstruktywny i oparty na konkretnych przykładach. Kluczowe jest, aby był udzielany w atmosferze szacunku i troski o rozwój pracownika, a nie w formie krytyki. Na przykład jeśli pracownik zrealizował projekt z opóźnieniem, można omówić z nim to w sposób, który pokazuje, jak lepiej zarządzać czasem, zamiast tylko skupić się na problemie opóźnienia. Pozytywny feedback jest równie ważny jak konstruktywny, ponieważ buduje zaufanie i wzmacnia pozytywne zachowania. Pracownik, który regularnie otrzymuje informacje o swoich sukcesach, czuje się bardziej pewny siebie i doceniany. Ważne jest również, aby feedback był dwustronny. Pracownicy powinni mieć możliwość wyrażania swoich uwag i oczekiwań wobec lidera lub firmy. Taki dialog buduje wzajemne zrozumienie i tworzy przestrzeń do rozwoju oraz dostosowania stylu pracy do potrzeb zespołu. Podsumowując, skuteczne motywowanie i angażowanie zespołu wymaga zróżnicowanego podejścia.
Motywacja wewnętrzna i zewnętrzna, kultura uznania, rozwój ścieżek kariery oraz regularny feedback tworzą solidne fundamenty, na których można budować zaangażowany i lojalny zespół.